Ścieżka sprawiedliwego jest prosta. Ale co to w ogóle znaczy? Co to znaczy, że sprawiedliwy może iść prostą drogą? Bóg mówi prostymi słowami, że jeżeli będziesz postępował sprawiedliwie, jeżeli będziesz przestrzegał moich praw i przykazań, jeżeli będziesz słuchał mojego głosu, to okaże się, że wszystkie drogi twojego życia będą faktycznie prostymi. Mimo że może być na nich ciężko, mimo że będą pojawiały się na nich przeszkody, to jednak będziesz wiedział, jak na nich postępować. Nie zdarzy się sytuacja, w której poczujesz, że jesteś bezsilny, bo zawsze będziesz wiedział, co robić. Zawsze znajdą się osoby, które przyjdą ci z pomocą. To jest obietnica, którą daje Bóg dla sprawiedliwego. To jest obietnica, którą daje Bóg dla każdego, kto chce iść Jego śladami. Nie obiecuję, że będzie zawsze łatwo. Nie obiecuję, że nie będzie cierpienia. Ale obiecuję, że ta droga będzie zawsze możliwa do przejścia i doprowadzi do czegoś najpiękniejszego, czyli do samego Boga.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie jarzmo. Tak po ludzku chcielibyśmy wyeliminować z naszego życia to wszystko, co jest trudne, to wszystko, co jest bolesne, traumatyczne, ciężkie, choroby, z którymi mamy doświadczenia i tak dalej. W modlitwie zwykle prosimy o to, żeby On od nas to zabrał. Zabrał to wszystko, co nas przerasta, co nas niepokoi. A On jedynie mówi, że nas pokrzepi, że nas umocni. Jeszcze mówi, weź moje jarzmo.
Kiedy myślę o jarzmie, to chciałbym widzieć to jarzmo, do którego jest zaprzęgana para wołów, a nie jedno zwierzę pociągowe. I kiedy widzę takie jarzmo, to myślę, że o takim jarzmie mówi Jezus. Tym drugim w jarzmie jest On sam. To On idzie obok mnie, to On razem ze mną ciągnie te wszystkie ciężary, to On mi pomaga. Obym takie jarzmo wziął na siebie, bo wtedy dostrzegę Jego obecność obok mnie.
Ta seria nie mogłaby powstać bez wsparcia naszych patronów. Dziękujemy.